Jam Jest Jakub i N1 Team zmieniają swoje tragiczne kanały dla dzieci Flip, Flap i Flop w nowy kanał i na pewno was to zaskoczy. To możliwy koniec większości streamerów na Twitchu przez bany. MrBeast pozywa firmę robiącą jego burgery za tragiczne jedzenie i więcej za chwilę. Friz pokazuje nowy produkt ekipy, który zaskoczył wszystkich, a na koniec pewna osoba z Polski znalazła ogromnego węża w swojej toalecie. Szybkie wyzwanie dla was i 400 like w 24 godziny odblokowuje wam kolejne newsy od razu, więc widzu, zostaw teraz tego lajka, bo się naprawdę opłaca. Jak jesteś nowy, to zostaw suba, bo wtedy już zawsze będziesz na bieżąco ze wszystkim. Tutaj macie kilka komentarzy z ostatniego filmu, a jak też chcesz się tutaj pojawić, to napisz w komentarzach hashtag zmiany, a dodatkowo przypnę ci serce. No i wbijaj na nasz nowy serwer, bo tam dużo bardzo ciekawych informacji. Na początek mam dla was ciekawy update odnośnie Twittera, a mianowicie zapewne pamiętacie, jak mówiłem wam, że Elon Musk, czyli właściciel Twittera, zapowiedział zmianę nazwy na X albo X, szczerze nie wiem, jak to wypowiadać. A takie zmiany w sumie to już zaszły, typu domena czy logo, czyli x.com, no i logo Xa. A ludzie są tylko coraz bardziej oburzeni, ponieważ możecie aktualnie natknąć się na wiele filmików w internecie, jak ludzie specjalnie nie aktualizują Twittera właśnie po to, aby mieć dalej to stare logo, lecz pewnie za jakiś czas się tego nie uniknie. Nie ma się co dziwić, bo Twitter istnieje już naprawdę bardzo długo i mówiło się zawsze, wiecie, że ktoś tweetuje, teraz nie wiem, będzie ktoś xować, ale spokojnie, bo to nie koniec odklejek Elona Muska, mianowicie tym razem postanowił walnąć ogromne logo X na siedzibie Twittera, przez co przykładowo to logo dosłownie oślepiało ludzi w budynku obok. Ale na szczęście po chwili postanowił je ściągnąć z tego budynku. Nie wiem, czy ktoś czeka na dalsze zmiany Elona Muska, ale wydaje mi się, że jest mało takich osób. Lecz na pewno dużo osób czekało na powrót Masnego Bena, który wczoraj zobaczyliśmy na kanale Masno Gang. A w zasadzie to Gang, ponieważ to M zostało prawdopodobnie ostatnio usunięte z nazwy tego kanału. Masny Ben powrócił po ponad roku przerwy, a Boxdel również ostatnio ogłosił lody Masnego Bena, które wraz z premierą nowego teledysku ruszyły w sprzedaży w sieciach sklepu Dino. Wywołały one dużo szumu, jak i kontrowersji za sprawą dość wysokiej ceny jak na takie małe lody, ponieważ kosztują one 12 zł, a są one naprawdę małe. Uwierzcie mi, są małe. Ja osobiście sam je widziałem i próbowałem, jakbym miał powiedzieć szczerze, to faktycznie są dobre, ale czy warte swojej ceny? No to już wam mogę zostawić do oceny. A jak obejrzałeś odcinek do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag zmiany, a dodatkowo przypnę ci serduszko, więc się opłaca. Teraz pozdro dla nowych wspierających, czyli Strend, Namciak i Guszcz. Dzięki wam za wsparcie, jak też chcesz pozdrowienia i opisane tam bonusy oraz rangę na naszym serwerze, no to od 2 zł macie pierwszy poziom, który możecie sobie zakupić i dosłownie za kilka dni będą faktycznie wlatywały te bonusowe newsy tylko dla wspieraków, bo muszę je tylko jeszcze ogarnąć. A jak już mówimy o produktach popularnych osób, no to Friz również się takowym może pochwalić, bo w Żabce aktualnie możecie zakupić napój witaminowy No Rush ekipy. A w zasadzie to nie do końca ekipy, bo jak sami widzicie, nie jest on już zrobiony pod logiem ekipy, a wszystko chyba dlatego, że jest to tworzone z Julką Żugaj. No akurat tego nie do końca wiadomo, czy ona tylko to promuje, ale wydaje mi się, że też jakby to z nim wspólnie tworzyła. Prawdopodobnie będzie to taka jakby osobna marka, którą Friz i właśnie Julka Żugaj postanowiła stworzyć, a czy osiągnie sukces, no to zobaczymy. Z tego, co aktualnie możemy w internecie zobaczyć, no to sprzedaż idzie dość dobrze. Ja tego jeszcze nie próbowałem, ale w Żabce każdy z was może sobie to zakupić w trzech smakach, a dokładniej mandarynkowym, jagodowo-limonkowym oraz arbuzowym. A jest to nawet zdrowe, więc no ja myślę, że mogę to nawet polecić. Za to MrBeast, czyli największy youtuber na świecie, nie poleca aktualnie własnych burgerów, ponieważ pozwał ich za robienie tragicznego jedzenia. Wszystko z tego powodu, że już prawdopodobnie nie wytrzymał, bo już od dłuższego czasu jego burgery nie cieszyły się dobrą opinią, bo z tego, co można wyczytać w internecie, były bardzo słabe. W zasadzie jakbym miał wam to wytłumaczyć, jak to mniej więcej działa, to podobny problem, a w sumie taki sam nawet, miał Blowek ze swoją restauracją Blow Burger, która była robiona na całą Polskę. Działa to tak, że po prostu w różnych restauracjach na danym terenie robią oni to jedzenie i jest ich naprawdę dużo. Nie działa to tak, że jest tylko jedna restauracja, przez to twórcy mogą tam jakby to sprawdzać, tej jakby jakości tego jedzenia każdej z pojedynczych restauracji. Przykładowo Blow przez to właśnie zakończył cały projekt,
Było tworzone w wielu miastach. I różne restauracje miały różne chyba podejście do Blow Burgers, bo niektóre restauracje swoją blow pracę wykonywały dobrze, a niektóre restauracje robiły to na odwal. I dostawałem od was masę sygnałów. Dużo było pozytywnych, ale dużo było też negatywnych. Dostawałem zdjęcia, na przykład brakowało frytek, było za dużo sosu, bla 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 bla.
a MrBeast aktualnie pozwał ich właśnie za przykładowo surowe kotlety w burgerach i wiele innych naprawdę niefajnych rzeczy. Nie ma się co dziwić, bo na tym jego reputacja i opinia publiczna bardzo dużo traciła, a co z tym dalej postanowi zrobić, to prawdopodobnie skończy właśnie z tym wszystkim. Jam jest Jakub potężnie zaskoczył tym wszystkich swoich widzów, ale nie tylko. Zapewne pamiętacie, jak w ostatnim filmie wspomniałem wam o dodatkowym kanale całego N1 Teamu, czyli Jam jest Jakuba, Darawiusa i Hozota. I że po prostu na tych kanałach od dłuższego czasu nic się nie pojawiło. Wtedy mogłem tylko powiedzieć, że jest to możliwy koniec tych kanałów, ale wiadomo, że nie była to oficjalna Informacja, jednakże teraz się to zmieniło. No i że to koniec tych kanałów, to się nie myliłem i faktycznie tak jest. Całe N1 Team, w tym Jam Jest Jakub, ogłosiło na swojej społeczności. Czas na zmiany. I największy kanał były dla dzieci, bo już nie jest dla dzieci, który ma aktualnie ponad 140 tysięcy subów, zmienia się w kanał ciekawostkowy o nazwie Wiem To. Mają się tam pojawiać podobno ciekawostki, lifehacki i nowości, myślę, że raczej właśnie z Minecrafta. Więc tutaj totalny szacunek ode mnie za taką zmianę, bo jest ona naprawdę ogromna. Kanały reszty N1 Teamu aktualnie stoją pod znakiem zapytania i co na nich będzie się pojawiać, no to jedna wielka niewiadoma, bo być może, że już nic. Jednakże chociaż jedna dobra informacja, że Jakub wrócił na swój główny kanał, a dodatkowo ogłosił takie fajne zmiany. Jeszcze raz mogę powiedzieć, że props dla was i szacun za takie coś, no i można życzyć tylko powodzenia w prowadzeniu tego nowego kanału, który swoją drogą wygląda jak na razie dość ciekawie, a jak będzie pierwszy film, no to na pewno sobie go zobaczymy. Lecz nie chciałbym zobaczyć i przeżyć tego, co ostatnio pewna osoba z Polski zobaczyła w swojej łazience, a mianowicie 2,5-metrowego węża, który wszedł do jej toalety przez kanalizację prawdopodobnie od sąsiada, który jest jego właścicielem. Jak media podają, strażacy, którzy przybyli na miejsce, nie byli przygotowani do schwytania pytona. To był w ogóle pyton, który no może dużo zrobić naprawdę. Policja prowadzi postępowanie przygotowawcze wobec mężczyzny, a także bada okoliczności i legalność posiadania węży przez mieszkańca Chorzowa. Nie wiem jak wy, ale ja nigdy wężów nie lubiłem i raczej nie polubię. I takie przeżycie dla mnie nie byłoby naprawdę fajne. Napiszcie, co o tym sądzicie. Ogromne zmiany na Twitchu, które mogą doprowadzić do końca niektórych streamerów, którzy żyją przykładowo z pewnej współpracy. Cała sprawa nagłośniła się ostatnio na jednym z programów Fame MMA, na którym występował Xayoo, który to na Twitchu jest już od bardzo dawna i co do niego akurat ma duże doświadczenie. Jak poinformował, to Twitch za jakiś czas zakaże reklamy przykładowo stronek ze skinami do CS-a.
Będzie to drastyczny ruch dla całej sceny w ogóle streamerskiej.
Dodatkowo dodał, że dużo streamerów właśnie z takich współprac ma największe pieniądze i dlatego też z Twitcha może odejść. Tylko zastanawiacie się, co wtedy zrobią. No jest pewien haczyk. Dlaczego? No bo jest takie pewne rozwiązanie, czyli Kick, który to już od jakiegoś czasu jest naprawdę coraz bardziej popularny. Jest on prawie taki sam jak Twitch, tylko że nie ma tam totalnie żadnych zasad. Wykupuje coraz większą ilość streamerów i możliwe, że i tak stanie się w tym przypadku. Tego nie wiem.
Choć się domyślam.